Jeśli trafiłeś na to wideo, to jesteś ogromnym szczęściarzem, ponieważ wysłałam taką intencję, aby to wideo znalazły tylko osoby, które w 2026 roku zamanifestują sobie wymarzoną rzecz do swojego życia. To jest dosłownie zamanifestowanie tego, o czym marzysz już od dawna. Jesteś na energii, w której masz wszystkie zasoby do tego, żeby dokonać właśnie tej gigantycznej zmiany. Także przychodzę tutaj jako Twoje potwierdzenie od Wszechświata, że jesteś, moja piękna duszyczko, gotowa. Jesteś gotowa na zmianę, jesteś gotowa na Twoją manifestację, która właśnie w tym momencie zawita do Twojego życia, w tym 2026 roku. Napisz teraz w komentarzu, czy przyjmujesz tą energię, bo moje filmy to rytuały, więc jeśli chcesz przyjąć tą energię, jeśli chcesz wysłać intencję do Wszechświata, dosłownie wykonując sobie takie ćwiczenie manifestacji w tym momencie, wysyłając intencję, aby zamanifestowało się właśnie Tobie to, czego pragniesz w 2026 roku, to w tym momencie skomentuj to, czego pragnę, już się dokonało. 2026 rok to mój rok sukcesu. Napisz to koniecznie i skup się na polu Twojego serca, bo to naprawdę właśnie w tym roku staje się dla Ciebie prawdą. To się staje namacalne, to, czego pragnęłaś, moja piękna duszyczko. Więc jesteś niesamowicie szczęściarzem, że tutaj jesteś, a przede wszystkim to jest też taki znak, że tak jak powiedziałam, jesteś na to w pełni gotowa. Jeśli chcesz przyspieszyć swój proces manifestacji, to zapraszam Cię na mój ekstremalny booster manifestacji, który pozwoli Ci z łatwością zamanifestować to, czego pragniesz do Twojego życia. W końcu poczujesz, że manifestacja od zawsze była prosta, bez zbędnych afirmacji godzinnych, bez męczarni, bez nudnego procesu. Ty możesz manifestować nawet nieświadomie podczas snu, programując swoją podświadomość. To jest mniej więcej jedna technika, która jest na moim boosterze manifestacji. Oprócz tego oczywiście otrzymujesz ode mnie przewspaniałe nagrania, wzmocnione rytualnie, bo jak wiesz bądź nie, zajmuję się magią, tarotem i wszelkiego rodzaju manipulacją energii na naszą korzyść. Dostajesz ode mnie właśnie wzmocnione rytualnie nagranie, afirmacje, narzędzia, które pozwolą Ci w bardzo prosty sposób czuć różnicę w Twoim życiu i naprawdę, naprawdę zacznie się dziać. Więc jeśli Ty jesteś na to gotowa, a jesteś, skoro tutaj jesteś na tym filmiku, to napisz w komentarzu booster, a ja wyślę Tobie prezent. To jest prezent specjalnie dla Ciebie na 2026 rok. Jesteś gotowa na duże zmiany.